Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
ósma trzynaście na zegarze. Witam Państwa raz jeszcze i witam naszego gościa dzisiaj, śląska kurator oświaty, pani Urszula Bauer. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani kurator, patrzę na zegar, no tak, niespełna kwadrans temu rozpoczęły się lekcje, znaczy powinny się zacząć, powinien zabrzmieć dzwonek, przynajmniej w tych szkołach, gdzie się zaczyna o ósmej, a zwykle tak jest. A pani ma takie dane, gdzie się zaczął strajk, a gdzie się zaczęły lekcje, czy jeszcze nie?
No jeszcze za wcześnie na takie informacje. Myślę, że to dopiero około godziny jedenastej, dwunastej, może pod koniec dnia te dane będą y, aktualne. My te, tę sytuację monitorujemy, będziemy zadawać dyrektorom pytanie, czy, czy zapewnili dzieciom opiekę, czy szkoła funkcjonowała dobrze, ale na to potrzeba trochę czasu jeszcze.
Ale wszyscy się przygotowywali do tego strajku, także państwo i także wcześniej yy, z, prosiliście, czy też zobowiązywaliście dyrektorów, żeby taką opiekę zapewnili. Yy, I co wiadomo w tej sprawie?
To wynika przede wszystkim z przepisów i tutaj y, sytuacja strajkowa nie może powodować, że te podstawowe przepisy i obowiązki, które ciążą na dyrektorze szkoły i na organie prowadzącym i na organie nadzoru, że te obowiązki zostaną zawieszone z powodu strajku. Y, Mieliśmy bardzo różne informacje od dyrektorów szkół, również takie, które wskazywały na to, że w szkołach będą się odbywały strajki, ale będą one niemal równolegle do działalności szkoły prowadzone, czyli część nauczycieli podejmie akcję strajkową, natomiast druga część będzie się opiekowała uczniami. Wielu dyrektorów sygnalizowało, że wprawdzie strajk będzie, natomiast egzaminy będą przeprowadzone.
A dyrektorzy mieli jasne informacje od y, nauczycieli, kto strajkuje, kto będzie strajkować, czy kto zamierza strajkować wtedy jeszcze, a kto będzie, czy zamierza pracować?
To zależy też od dyrektora szkoły, w jaki sposób formułował pytanie, bo nie wszyscy związkowcy pytanie, pod, typa, pytanie o to, czy będzie nauczyciel konkretny strajkował, czy nie, wielu związkowców traktowało jako formę nacisku. Natomiast dyrektor z pewnością miał możliwość określenia, jaką liczbą nauczycieli dysponuje. Na dyrektorze szkoły ciąży obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa dzieciom, więc jeśli już nawet nie mówimy o przeprowadzeniu zajęć dydaktycznych, to dyrektor musi wiedzieć, na jaką opiekę ze strony nauczycieli może liczyć i wtedy pytanie na przykład, czy będziesz opiekowała się koleżanko czy kolego dziećmi, czy będziesz uczestniczyła w zajęciach opiekuńczych, jest pytaniem w pełni zrozumiałym i takie pytanie dyrektor mógł zadać po to, żeby się zorientować, że rzeczywiście może liczyć na niektórych swoich nauczycieli.
A jak to formalnie wygląda, jeśli strajk oficjalnie ogłosiły dwie centrale związkowe? Solidarność nie, no bo podpisała wczoraj porozumienie z rządem. I jeszcze w dodatku cała rzesza jest nauczycieli, którzy nie należą do związków zawodowych. To dzisiaj dyrektor powinien wyciągnąć konsekwencje w stosunku do nauczyciela, który nie należy na przykład do Z N P czy Federacji Związków Zawodowych, a nie podjął pracy, czy nie?
No niestety nie jest tak, że dyrektor może wyciągać konsekwencje wobec jakiegokolwiek nauczyciela, bo prawo do strajku ma również nauczyciel niezrzeszony. Także nawet jeśli nie przynależy do żadnej organizacji związkowej, do żadnej z tych central związkowych, to ma prawo do strajku. Zatem no, nie można mówić tutaj o, o, o takiej sytuacji, o której pan opowiada.
A obowiązek z kolei pracy, obowiązek opieki nad dziećmi spoczywa, jeśli dobrze rozumiem, właściwie tylko na dyrektorze, bo on jest pracodawcą. Cała reszta grona pedagogicznego może strajkować. Dyrektor ostatecznie sam musiał, musi stanąć i co najmniej, dwu, znaczy najwyżej dwudziestką piątką dzieci się zająć, tak?
Tak, ale pamiętajmy o tym, że sytuacja strajkowa nie jest sytuacją nagłą, losową, atmosferyczną czy techniczną. To jest sytuacja, o której mówiono już bardzo dawno. Związek Nauczycielstwa Polskiego wręcz programowo i, i, i bardzo tak konsekwentnie realizuje pewien określony scenariusz, więc dyrektor szkoły doskonale wiedział, że może być sytuacja trudna. I jego obowiązkiem było, i to jest bardzo ra- racjonalne zadanie, zasygnalizować swojemu organowi prowadzącemu, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo akcji strajkowej i wówczas organ prowadzący, na którym również ciąży obowiązek zapewnienia funkcjonowania szkół, powinien w porozumieniu z dyrektorem szkoły zabezpieczyć takich nauczycieli, bądź zatrudnić na zastępstwo lub postarać się o to, żeby te zajęcia zostały zorganizowane na przykład przy pomocy instytucji kultury, wolontariuszy. To nie jest sytuacja, która nas wszystkich zaskoczyła, bo przecież ten spór toczy się już od jakiegoś czasu, więc
Chociaż jeszcze wczoraj wieczorem nie było jasne, co się tak naprawdę wydarzy.
tak, ale myślę, że dyrektor szkoły, który opiekuje się dziećmi, który musi dbać o bezpieczeństwo dzieci, nie może czekać do ostatniej minuty z decyzjami, z planowaniem opieki nad dziećmi. Powinien taką sytuację, i na to jest odpowiednia ścieżka w przepisach wskazana, powinien taką sytuację zgłosić do swojego organu prowadzącego, wnioskując o zabezpieczenie środków na zatrudnienie nauczycieli na zastępstwo. To są sytuacje, które bywają w szkole, to nie jest nic nowego, a dyrektor przezorny i taki, który wie, że w jego szkole po referendum czy w wyniku decyzji referendalnej nauczycieli może odbyć się strajk, nie może biernie oczekiwać na rozwój wypadków. Także Na pewno dyrektor powinien przygotować się do tej sytuacji i nie może powiedzieć, że sam jeden musi teraz zapewnić opiekę kilkudziesięciu uczniom. Rzeczywiście przepisy mówią o tym, że to jest określona grupa, którą mogą się opiekować nauczyciele. No niemniej jednak sytuacja była przewidywalna, dyrektorzy mieli możliwość interweniowania. Bardzo głęboko wierzę w to, że wielu dyrektorów, że wszyscy dyrektorzy do swoich obowiązków wynikających z realizacji takiej, a nie innej funkcji, z przepisów, podeszli odpowiedzialnie, przezornie i zapewnili opiekę dzieciom.
Pani kurator, a to są prawa i obowiązki nauczycieli, dyrektorów także, a uczniowie. Dzisiaj takie zdanie gdzieś padło, że uczniowie dzisiaj, część z nich wybierze się na przymusowe wagary. To tak jest, że jak szkoła zamknięta, to uczeń idzie na wagary i kto za to ponosi potem odpowiedzialność, jeśli coś się stanie?
Szkoła nie może być zamknięta. Jeśli gdziekolwiek w województwie śląskim zdarzyła się sytuacja, w której uczeń przyszedł do swojej szkoły i zastał zamknięte drzwi, bądź rodzic przyprowadził swoje dziecko do szkoły i ta szkoła była zamknięta i, i, i być może na, na drzwiach wisiała kartka, że z powodu strajku szkoła jest zamknięta, to jest sytuacja absolutnie niedopuszczalna. To jest prze...
Ale może, może być otwarta, tylko może brakować kadry, żeby zająć się tak dużą liczbą uczniów. Może być tak?
Yy, może taka sytuacja zaistnieć, natomiast tak jak powiedziałam, to nie jest sytuacja nagła, to nie jest sytuacja katastrofy jakiejś technicznej w szkole. My o tej sytuacji rozmawiamy już od dłuższego czasu. Przekazaliśmy dyrektorom komunikat specjalny przygotowany przez Ministerstwo Edukacji, który pokazuje, w jaki sposób dyrektor powinien się zachować, w jaki sposób powinien zabezpieczyć, zapewnić swoim uczniom opiekę. Więc jeśli ten dyrektor po przeprowadzonym referendum otrzymał informację ze swojej organizacji związkowej, że referendum wskazuje na udział nauczycieli w strajku, jego obowiązkiem było zgłosić to do organu prowadzącego, wspólnie powinni zabezpieczyć pieniądze na zatrudnienie nauczycieli na zastępstwo, bądź pomyśleć o innej formie zapewnienia opieki uczniom. Ta sytuacja, kiedy szkoła jest zamknięta i odprawia się z kwitkiem rodzica, bądź uczeń stwierdza, że nie ma opieki, więc pójdzie sobie do szkoły, to jest sytuacja absolutnie niedopuszczalna.
Czyli uczeń dzisiaj powinien pójść do szkoły, bo nie jeden powiedział, nie idę jutro, wczoraj tak sobie powiedział, nie idę jutro do szkoły, bo i tak jest strajk. Jego obowiązkiem jest pójść do szkoły.
Jego obowiązkiem jest pójść do szkoły, oczywiście. Spory, które toczą ludzie dorośli o pieniądze, to są spory, które absolutnie nie powinny angażować uczniów. Uczeń ma swoje obowiązki, ale ma też swoje prawa. Ma prawo gwarantowane nie tylko w przepisach oświatowych, ale w, w prawach dziecka, w Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka ma prawo do edukacji. Również w naszej konstytucji zapisane jest to prawo. Zatem nie może być takiej sytuacji, w której uczeń nie ma opieki w szkole lub szkoła jest zamknięta.
Pani kurator, to zapytam jeszcze o przyczyny strajku. Oczywiście wszyscy je znamy, wiemy, że te ostateczne to jest sprawa płacowa i nie będziemy tutaj teraz dyskutować o tym, czy to za dużo, czy za mało i też czy sprawa jest polityczna, czy nie. Natomiast chyba przelała się trochę czara goryczy wśród nauczycieli i nie jeden z nich, nawet jeśli nie należy do Z N P, to popiera ten strajk, bo słyszałem sam od nauczycieli, że to już nie tylko o pieniądze chodzi. Chodzi o to, jak są, i też nie tylko chodzi o władze oświatowe, ale też o całe społeczeństwo, jak są szanowani, czy też często nieszanowani, że prestiż nauczyciela został sprowadzony, no jeśli nie do zera, to w każdym razie dość nisko. Jesteśmy w stanie to odbudować? Myśmy dzisiaj to pytanie zadali też naszym słuchaczom. Tu zerkam do Facebooka, różne są odpowiedzi. Na przykład ja widzę to tak, pisze jedna z naszych słuchaczek, jak w każdym innym zawodzie. Jak ktoś jest dobry w tym, co robi i robi to z pasją, to ludzie go cenią. I nie ma znaczenia, czy to lekarz, nauczyciel, czy ktoś inny. A jeśli jest kiepski, to ludzie wieszają na nim psy. Ktoś podpowiada, że docenić trzeba nauczycieli z powołania pieniędzmi, a tych, co się nie nadają, zwolnić.
Ta sytuacja, z którą mamy teraz do czynienia, to jest sytuacja, która przez całe lata narastała, jeśli chodzi o, o, o wynagrodzenie dla nauczycieli. Były lata, kiedy minister edukacji wychodził do mediów i mówił, że pieniędzy dla nauczycieli nie ma. Tym bardziej jakby zaskakujące jest to, że w sytuacji, w której powoli zaczę, zaczęto myśleć o tym i, i realizować zmianę wynagrodzenia dla nauczycieli, bo przecież przypomnę, że rewaloryzacja od wielu, wielu lat nie przeprowadzana dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku została po raz pierwszy po wielu, wielu latach zaniedbań przeprowadzona i w momencie, kiedy zaproponowano nauczycielom pewien, pewną ścieżkę dochodzenia do wyższych pensji, bo zgadzam się, nauczyciel powinien być dobrze opłacany, to również jest element prestiżu zawodowego. Ale na ten prestiż na pewno nie składają się tylko i wyłącznie pieniądze.
No, żalą się nauczyciele także na to, że w rozgrywce, no, przepraszam to słowo rozgrywka, z uczniem stoją często na przegranej pozycji.
Na pewno
Wymagania wobec uczniów w systemie edukacyjnym trochę spadły przez te dwadzieścia ostatnich lat. Już nie wspomnę o tym, że za naszych czasów za trzy błędy ortograficzne była dwuja i koniec. Dzisiaj uczniowi dużo więcej wolno, a od nauczyciela dużo więcej się wymaga. To jest do zmiany, czy tak jest dobrze?
Na pewno podjęto pewne działania, żeby i podnieść prestiż zawodu nauczyciela i móc wyłowić z całej dużej rzeszy nauczycieli tych najlepszych i te, temu miał sprzyjać nowy system oceniania nauczycieli, który miał poprzez właśnie formułowanie oceny w oparciu o kryteria, o wskaźniki, pokazać, który z tych nauczycieli jest rzeczywiście takim najlepszym w swoim zawodzie. Za tym miały iść konkretne pieniądze również, bo przecież
A wszystkie, wszystkie związki zawodowe zanegowały ten system.
zanegowały. Tak, i to jest dla mnie zastanawiające, że w momencie, kiedy mówimy o pieniądzach, które powinny generować również podniesienie jakości pracy, za tym absolutnie nie poszły takie działania, wręcz odcięto myślenie o poprawie jakości edukacji, o poprawie wyników kształcenia od pieniędzy. Wielu rodziców zadaje pytania, no dobrze, nauczyciel będzie więcej zarabiał, ale czy będzie lepiej pracował? Czy moje dziecko z powodu podwyżki dla nauczycieli będzie miało zagwarantowaną lepszą edukację? No i tutaj stawiamy znak zapytania. Ja bardzo wierzę głęboko w to, że to dochodzenie do wyższej pensji nauczycieli, które jest konieczne, bo rzeczywiście nauczyciele muszą więcej zarabiać, będzie się również łączyło w środowisku nauczycielskim z myśleniem o poprawie jakości edukacji, o poprawie również relacji z rodzicami, bo te relacje muszą być zbudowane. Rodzic ma oczekiwania wobec nauczycieli, nauczyciel również ma prawo oczekiwać od rodziców współpracy i współdziałania, budowania autorytetu wzajemnego. Nie może być tak, że rodzic podważa autorytet nauczyciela, a nauczyciel podważa rodzic, autorytet rodzica. Tu musi być pełna współpraca i pełna zgoda. Myślę, że no, ten trudny moment będzie takim momentem odbicia się od pewnego, od pewnej trudnej sytuacji w oświacie i wszystko jakoś we współpracy, w rozmowie będzie poprawiane.
Temat szeroki jak rzeka, więc pewnie nieraz się jeszcze pojawi i trudno znaleźć jasne odpowiedzi i proste już od razu.
Tak.
Pani Urszula Bauer, Śląska Kurator Oświaty, dzisiaj była naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.